A tutaj mamy rozsady truskawek, szalone truskawki, bo ich jest naprawdę, tych wąsików jest bardzo dużo. Tu są podstawione doniczki pod krzaczki. Będą puszczać korzonki. Pełne szaleństwo, jest kora, jest agrowłóknina i wąsiki nie mogą się przebić. Tu jest oryginalny krzaczek, a tu wąsik i rozsada. Ziemia jest pod spodem zwykła, a na górze jest taka lepsiejsza pod dobry ukorzeniacz. Z humusem, z czymś tam. O, ten ostro daje. Widać, że się chce rozprzestrzenić. Są kolejne. No. A tutaj jest to, co zostało jeszcze. Strasznie dużo.